Witam serdecznie wszystkich słuchaczy we wtorek, pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w trzeciej części serii Ordo Missae. Dzisiaj sobie przyjrzymy się ostatnim dwóm tutaj zwrotkom tej modlitwy, prawda? I dowiemy się znowu ciekawych rzeczy, tak naprawdę do kogo tak zwani świeccy ludzie, parafianie, którzy w kościele się modlą, tak naprawdę do kogo i do czego, prawda? Więc żeby już nie przedłużać tego wstępu, zachęcam najpierw do obejrzenia pierwszych dwóch części, żeby być, jak to się mówi, w temacie i wiedzieć, o czym będzie mowa w tym nagraniu. Więc tak, ostatnie dwie zwrotki, które tutaj są, ja przeczytam obie zwrotki i potem będę najpierw omawiał jedną zwrotkę i drugą, dlatego że tutaj do każdej zwrotki jest taki komentarz, prawda? I ja ten komentarz oczywiście będę porównywał ze Słowem Bożym, jak to się ma, czego naucza Kościół rzymskokatolicki. Więc tak, ostatnie dwie zwrotki brzmią tak. Módlmy się. Zgładź nieprawości nasze, prosimy Cię, Panie, abyśmy z czystym sercem mogli przystąpić do tajemnic najświętszych. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Prosimy Cię, Panie, przez zasługi świętych Twoich, których relikwie tutaj się znajdują, oraz wszystkich świętych, abyś mi raczył odpuścić wszystkie grzechy moje. Amen. No właśnie, w czym tak naprawdę biorą udział katolicy podczas takich właśnie e, modlitw? Więc tak, do tej pierwszej zwrotki tutaj: zgładź nieprawości nasze, prosimy Cię, Panie, abyśmy z czystym sercem mogli przystąpić do tajemnic najświętszych. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. I tutaj obok jest komentarz na czerwono. Duszę kapłana wstępującego po stopniach ołtarza przenika poczucie świętości Boga i wielkości tajemnic, które ma sprawować. Ten kapłan, tak? No ja tutaj sobie odnotowałem Izajasza sześćdziesiąt jeden sześć.
gdzie czytamy tak. Wy zaś będziecie nazywani kapłanami Pana, zwać was będą sługami Boga naszego, żywić się będziecie bogactwem narodów, dobra ich sobie przywłaszczycie. No, no, Kościół rzymskokatolicki to sobie naprzywłaszczał dóbr, to prawda. I teraz, e, potem mamy co? Wyjście dziewiętnaście szesnaście. E, dziewiętnaście szesnaście, co czytamy? Trzeciego dnia rano rozległy się grzmoty z błyskawicami, a gęsty obłok rozpostarł się nad górą i rozległ się głos potężnej trąby. Także cały lud przebywający w obozie drżał ze strachu. Poczekajcie. Wyjścia dziewiętnaście sześć. A, dziewiętnaście sześć. Nie szesnaście. Aha, lecz wy będziecie mi królestwem kapłanów i ludem świętym. Takie to słowa powiedział Izraelitom. I to sobie teraz Kościół rzymskokatolicki przywłaszcza dla siebie. Czyli tak, wiemy, że apostoł Piotr nauczał zupełnie czegoś innego odnośnie tego kapłaństwa. I tutaj właśnie mamy pierwszy Piotra dwa dziewięć, ale zaczniemy od piątego wersetu, gdzie czytamy tak. Piotr mówi do nawróconych pogan. Wy również niby żywe kamienie jesteście budowani jako duchowa świątynia, by stanowić święte kapłaństwo dla składania duchowych ofiar miłych Bogu przez Jezusa Chrystusa. To bowiem zawiera się w piśmie. Oto kładę na Syjonie kamień węgielny, wybrany, drogocenny, a kto wierzy w niego, na pewno nie zostanie zawiedziony. Wam zatem, którzy wierzycie, cześć. Dla tych zaś, co nie wierzą, właśnie ten kamień, który odrzucili budowniczowie, stał się głowicą węgła. Tutaj piszę węgła. Stał się głowicą węgła. Powinno być chyba węgla. I kamieniem obrazy, i skałą potknięcia się. Ci nieposłuszni słowu upadają, do czego zresztą są przeznaczeni. Wy zaś jesteście wybranym plemieniem, królewskim kapłaństwem, narodem świętym, ludem Bogu na własność przeznaczonym, abyście ogłaszali chwalebne dzieła tego, który was wezwał z ciemności do przedziwnego swojego światła. Wy, którzy byliście nieludem, teraz zaś jesteście ludem Bożym, którzy nie dostąpiliście miłosierdzia, teraz zaś jako ci, którzy miłosierdzia doznali. I tu Piotr mówi do nawróconych, prawda?
Natomiast Kościół rzymskokatolicki zrobił jakiś podział na ludzi świeckich i na kapłanów. Apostołowie nie byli żadnymi kapłanami i takich podziałów nie tworzyli, prawda? Żeby była jakaś kasta kapłanów i kasta ludzi świeckich. Tego nie było w naukach apostołów. I potem mamy do Apokalipsy jeden sześć. Do Apokalipsy jeden sześć, gdzie czytamy: I uczynił nas królestwem, kapłanami dla Boga i Ojca swojego, Jemu chwała i moc na wieki wieków. Amen. Może wypadałoby wziąć tutaj od czwartego, od czwartego wersetu. Jan do siedmiu kościołów, które są w Azji, łaska wam i pokój od tego, który jest i który był i który przychodzi, i od siedmiu duchów, które są przed jego tronem. I od Jezusa Chrystusa, świadka wiernego, pierworodnego wśród umarłych i władcy królów ziemi, temu, który nas miłuje i który przez swą krew uwolnił nas od naszych grzechów i uczynił nas królestwem, kapłanami dla Boga i Ojca swojego. Jemu chwała i moc na wieki wieków. Amen. I Jan tu pisze do wszystkich, do Kościoła, czyli do wszystkich ludzi tam zgromadzonych, którzy się nawrócili pod względem przyjętej Ewangelii głoszonej przez apostołów, prawda? Ja to nie piszę do jakiejś kasty kapłanów, że tylko ci kapłani są królestwem i kapłanami dla Boga. Apostołowie nauczali, że wszyscy nowonarodzeni są kapłanami. I teraz tutaj jeszcze był dwudziesty, tak? Rozdział i szósty werset. Zacznę może, no dobra. Błogosławiony i święty, kto ma udział w pierwszym zmartwychwstaniu. Nad tymi nie ma władzy śmierć druga, lecz będą kapłanami Boga i Chrystusa i będą z Nim królować tysiąc lat. Prawda? No. <clears throat> I to też się odnosi do każdego człowieka nawróconego, a nie do jakiejś kasty kapłanów, którą sobie stworzył Kościół rzymskokatolicki. I teraz ostatnia tutaj zwrotka. Prosimy Cię, Panie, przez zasługi świętych Twoich, których relikwie tutaj się znajdują, oraz wszystkich świętych, abyś mi raczył odpuścić wszystkie grzechy moje. Więc w końcu kto te grzechy odpuszczają? Wszyscy święci, do których się modlą katolicy, czy w końcu Jezus Chrystus? Kto ma te grzechy w końcu odpuszczać? Relikwie tutaj, które się znajdują. Jakby ktoś nie wiedział, to właśnie e, Kościoły powstawały w ten sposób, że w kościele pod każdym ołtarzem była specjalna komnata, w której składano właśnie i przechowywano kości tak zwanych właśnie świętych, tych, których Kościół rzymskokatolicki uznał za świętych, prawda? Tak zwane te relikwie. To samo ma miejsce w Watykanie, prawda? Pod ołtarzem, pod spodem są po prostu no, kości i relikwie tak zwanych właśnie świętych. I w wielu kościołach, może nie we wszystkich kościołach katolickich, ale przeważnie i dawniej tak było, że jak powstawały e, kościoły, to właśnie w miejscu, gdzie stawiano ołtarz, pod tym ołtarzem e, albo była specjalna jakaś komnata pod spodem, albo jakieś takie mniejsze, takie zrobione po prostu jakieś pomieszczenie, gdzie składano kości ludzkie. Tak, dokładnie, pod każdym ołtarzem. I teraz widzimy tutaj właśnie komentarz do tej ostatniej zwrotki. Czyli tak, zwrotkę jeszcze raz przeczytam. Prosimy Cię, Panie, przez zasługi świętych Twoich, których relikwie tutaj się znajdują, prawda? Oraz wszystkich świętych, abyś mi raczył odpuścić wszystkie grzechy moje. I tutaj komentarz jest taki, że w pierwszych wiekach mszę świętą odprawiano przy grobach męczenników, łącząc w ten sposób ich ofiarę z ofiarą Zbawiciela. A co to za jakiś diabelski rytuał? Ofiarę złożył Jezus Chrystus jedną raz na zawsze doskonałą, bo On był doskonałą, jedyną ofiarą. I co to za jakieś takie obrzędy magiczne, żeby jakieś łączyć yy, innych zmarłych i ich jako, biorąc jako ofiarę, dołączając do ofiary Jezusa. No bo tu pisze, w pierwszych wiekach mszę świętą odprawiano przy grobach męczenników, łącząc w ten sposób ich ofiarę z ofiarą Zbawiciela. Aha, tylko przy grobach męczenników, a już przy takich grobach parafianów, którzy umierali, to przy takich grobach już ich ofiar nie łączono z ofiarą Jezusa, tak? Ich to tak już na wysypisko śmieci, tylko męczenników wybranych przez K R K. Aha, o, o, takie obrządki i magie i czary się odprawia przy grobach dla wybranych. No a ponoć nie ma predestynacji w, w Kościele rzymskokatolickiej, tak? W Kościele rzymskokatolickim.
Nie ma predestynacji, tak? Hmm. Więc zobaczmy sobie właśnie, skąd oni to wytrzasnęli. Najpierw sobie zobaczmy do drugiej, do drugich, druga Księga Kronik, trzydziesty czwarty rozdział i werset czwarty, piąty. Co tam się możemy dowiedzieć? Druga Księga Kronik, trzydziesty czwarty rozdział od wersetu, zacznijmy pierwszego, od początku. Odrodzenie religijne za Jozjasza. W chwili objęcia rządów Jozjasz miał osiem lat, a panował trzydzieści jeden lat w Jerozolimie. Czynił on to, co jest słuszne w oczach pańskich i kroczył drogami swego praojca Dawida, nie zbaczając ani na prawo, ani na lewo. W ósmym roku swych rządów, chociaż jeszcze był młodzieńcem, zaczął szukać Boga swego praojca Dawida, a w dwunastym roku rozpoczął oczyszczanie Judy i Jerozolimy z wyżyn, Aszer oraz bożków rzeźbionych i odlewanych z metalu. W jego obecności burzono ołtarze Baalów, zwalił on stele słoneczne, które były na nich u góry, połamał aszery, posągi rzeźbione i odlewane z metalu, pokruszył je, zmiażdżył i porozsypywał na grobach tych, którzy im składali ofiary. Kości kapłanów spalił na ich ołtarzach i tak oczyścił Judę i Jerozolimę. W miastach Manassesa, Efraima i Symeona aż do Neftalego na ich placach wywrócił ołtarze, rozbił i pokruszył aszery i posągi oraz zwalił wszystkie stele słoneczne w całej ziemi Izraela. Potem zaś wrócił do Jerozolimy. Widzicie? Czyli to, co ma miejsce w Kościele rzymskokatolickim, po prostu jest to bałwochwalczy kult przy tych grobach odprawiania jakichś ofiar. Dobrze, sprawdźcie co sobie jeszcze sami przeczytajcie. Druga Księga Kronik, trzydziesty czwarty rozdział, no i werset oczywiście piąty i szósty. No ale zacznijcie od piątego. I drugie takie potwierdzenie mamy, drugi świadek, to będzie Druga Królewska. Druga Królewska i dwudziesty trzeci rozdział i werset piąty i szósty. Więc zacznijmy, przepraszam, od pierwszego. Odnowienie przymierza.
Wtedy król polecił przez posłów, by zebrała się przy nim cała starszyzna Judy i Jerozolimy. I wszedł król do świątyni pańskiej, a wraz z nim wszyscy ludzie z Judy i wszyscy mieszkańcy Jerozolimy, kapłani i prorocy oraz cały lud, od najmniejszych aż do największych. Odczytał głośno całą treść Księgi Przymierza znalezionej w świątyni pańskiej. Następnie król stanął przy kolumnie i zawarł przymierze przed obliczem pańskim, że pójdą za Panem, że będą przestrzegali Jego poleceń, przykazań i praw całym sercem i całą duszą, że w czyn zamienią słowa tego przymierza spisane w tejże księdze. I cały lud przystąpił do przymierza. Uwaga, reforma religijna w kraju. A następnie król wydał rozkaz arcykapłanowi Hilkiaszowi, kapłanom drugiego rzędu oraz stróżom progów, aby usunęli ze świątyni pańskiej wszystkie przedmioty sporządzone dla Baala, Aszery i całego wojska niebieskiego, czyli dla aniołów. Kazał je spalić na zewnątrz Jerozolimy, na polach nad Cedronem, a popiół z nich zanieść do Betel. Zniósł kapłanów pogańskich, których ustanowili królowie judzcy i którzy składali ofiary kadzielne na wyżynach w miastach Judy i w okolicach Jerozolimy, oraz tych, którzy składali ofiary kadzielne Baalowi, słońcu, księżycowi, gwiazdozbiorom i całemu wojsku niebieskiemu, czyli aniołom. Usunął Aszerę ze świątyni pańskiej, królową niebios, na zewnątrz Jerozolimy do doliny Cedronu i spalił ją w dolinie Cedronu, starł na popiół i rzucił popiół jej na groby pospolitego ludu. Zburzył domy osób uprawiających nierząd sakralny w świątyni pańskiej, gdzie kobiety przędły zasłony dla Aszery. Okej. I to wszystko ma dzisiaj właśnie miejsce w Kościele Rzymskokatolickim. Przeczytajmy jeszcze raz ostatnią zwrotkę. Prosimy Cię, Panie, przez zasługi świętych Twoich, których relikwie tutaj się znajdują, oraz wszystkich świętych, abyś mi raczył odpuścić wszystkie grzechy moje. Amen. Na czerwono komentarz. W pierwszych wiekach mszę świętą odprawiano przy grobach męczenników, łącząc w ten sposób ich ofiarę z ofiarą Zbawiciela. Do przestudiowania druga Księga Kronik, trzydziesty czwarty rozdział, werset czwarty, piąty I druga Księga Królewska, dwudziesty trzeci rozdział, werset piąty, szósty. I w ten sposób dowiadujemy się właśnie, jakie bałwochwalstwo ma miejsce w Kościele Rzymskokatolickim, którego uprawiają właśnie ci kapłani Baala, fałszywi, kłamliwi kapłani K R K, czego niestety ludzie świeccy, tak zwani parafianie, nie są w ogóle świadomi tego, w czym tak naprawdę biorą udział, idąc na mszę do kościoła. Dobrze, to tyle w trzeciej części z tej serii. Ja dziękuję wszystkim za Waszą uwagę.